Moi drodzy, kolejny utwór. Taki może wesoły, porywajmy, z łatwym dość refrenem, który pozwoli poczuć atmosferę żeglarską. A właściwie jest to opowieść. Bardzo lubię pisać piosenki, które opowiadają pewną historię. No i między innymi ten utwór jest taki, z bardzo łatwym refrenem, takie użyte z premedytacją, żeby każdy mógł, nawet nie znając tego utworu, wspólnie z takim grajkiem jak ja, gdzieś na, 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 na przy ognisku czy na, na koncertach po prostu mógł zaśpiewać. Utwór pod tytułem Różowe okulary Kapitana. Tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dara dam dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, dara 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 dam. Pływał raz kapitan stary, co miał dziwne okulary. Dziwnie patrzył przez te szkła, jakby inny widział świat. Taki mądry był, że hej, wiedział co to Panta Rhej. Wszyscy w pas mu się kłaniali, choć właściwie go nie znali, no bo skąd? Opowiadał on historię, jak prześcignął raz Pogorię. Tak mu wtedy mocno wiało, że ją wziął swą Jolką małą. Wielu mocno się dziwiło i po trosze nie wierzyło. Jak się potem okazało, to Pogorii maszt złamało, nawet dwa. Tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dara dam dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, dara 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 dam. Innym razem sprawa taka, gdy się wybrał na szczupaka, trochę dziwnie na zatokę, gonił wielką białą fokę. Gdy ją dopadł, był zdumiony, zbadał zwierzę z każdej strony. Stwierdził, że jest nader żywa, niechaj dalej taka pływa sobie żywa. Strasznie dobry był chłopina, zawsze kończył co zaczynał. Nikt pretensji nie miał doń, przy tym silny był jak koń. Ten i ów zazdrościł wielce tych żaglowców, co w butelce przemierzały oceany, bo kapitan z tego znany był, że je miał. Tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dara dam dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, dara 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 dam.
Nikt już tego nie pamięta, czy na co dzień, czy od święta. Szkła właściwość taką miały, przez nie świat różowiał cały, więc powinien każdy z nas w życiu choćby jeden raz móc założyć takie szkła, by popatrzeć na ten świat właśnie tak. I tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dara dam dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tam dam dam dara dam, tara dara dara dam, tara dara dara dam, tara dara dara dam.